Za nami od dawna oczekiwany pierwszy odcinek programu „Rolnik szuka żony 11”. Trzeba przyznać, że chociaż audycja na antenie TVP jest obecna od wielu lat, to wciąż potrafi wywoływać emocje. Najlepiej o tym świadczą komentarze widzów po jeden odcinku widowiska. Zobaczcie, czym podpadły fanom Wiktoria i Agata z „Rolnik szuka żony 11”. Opinie po pierwszym odcinku „Rolnik szuka żony 11”. Za nami moment, na który fani programu „Rolnik szuka żony” czekali od wielu miesięcy. Właśnie wystartowała 11. edycja randkowego show TVP dla rolników i już od otwierającego sezon odcinka wywołuje ogromne emocje wśród widzów. Doskonale przekonały się o tym Wiktoria i Agata, które teraz mierzą się z krytyką widzów. Agata i Wiktoria krytykowane przez widzów. 57-letnia Agata jest jedną z rolniczek, która znalazła się w finalnym składzie „Rolnik szuka żony 11”. To mieszkanka województwa mazowieckiego, która zajmuje się hodowlą bydła mlecznego. Od wielu lat jest wdową. W pracy w gospodarstwie wspierają ją trzy córki oraz syn. Sama Agata wprost przyznała, że będzie wybredna i już to udowodniła podczas czytania listów od kandydatów. Nie wszystkim się to spodobało. W komentarzach czytamy: jestem Adam, mam 83 lata. Nie dziękuję, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami, tutaj widzę będzie wesoło. Sama nie wie czego chce, myśląca twarz tarza się ze śmiechu, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach, kolejna gwiazda, błyszcząca gwiazda tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu. Trochę cwaniakuje. Nieładnie, że nie chciała przeczytać listu, to świadczy o niej jak traktuje drugą osobę. Jest na nie tarza się ze śmiechu, tarza się ze śmiechu, oj nie wiem, czy pani nie za bardzo hop do przodu. Już niektóre koleżanki w poprzednich edycjach się przekonały, że nadmierne przebieranie w kandydatach nieciekawie się kończy i można zostać z niczym. Tutaj to prawie każdy bye bye tarza się ze śmiechu. Drugą rolniczką, która znalazła się w składzie widowiska, jest piękna Wiktoria Żmuda-Trzebiatowska.
23-latka z Pomorza z kolei mierzy się z komentarzami widzów, którzy uważają, iż zgłosiła się do programu, żeby zdobyć sławę. W sieci czytamy m.in. dziewczyna przeurocza, ale wydaje mi się, że bardziej szuka sławy niż miłości. Oby nie było jak to zawsze co sezon jest, że pogwiazdorzyć w internecie per osób chce kosztem uczuć. To jeszcze rolnik czy już Warsaw Shore? Uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami i roześmianymi oczami, skoro już w mediach się udziela i ma odbiorców, to teraz tylko podniesie sobie oglądalność i zacznie zarabiać na reklamach.